Jak obrócić ekran w Windows dziesięć? Pierwsze co robimy, to klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit i rozwija nam się lista. Następnie klikamy w ustawienia ekranu. Teraz, jak już jesteśmy w ustawieniach ekranu, ważne jest, żeby był zaznaczony domyślnie wyświetlacz, bo wtedy wyświetla nam zakładkę wyświetlacza. Jeżeli chcemy zmienić orientację wyświetlacza z poziomej na pionowy albo na inną, to w pierwszym momencie klikamy w listę rozwijaną przy orientacji wyświetlacza, tak jak ja to zrobię teraz, lewym przyciskiem i rozwijam listę. I teraz mogę zaznaczyć na przykład orientację pionową dla celów demonstracyjnych. Ty możesz pobawić się i jeszcze inne dwie pozostałe wersje kliknąć. Ale ja klikam w pionową. I jak widać, ekran wziął się, obrócił. Teraz zachowam zmiany. I już jest ekran pionowy. Jeżeli chcę powrócić do tego ekranu poziomego, to ponownie klikam w orientację wyświetlacza, tutaj gdzie jest pionowa, i rozwijam listę i wybieram z niej pozioma. Teraz zaznaczam zachowaj zmiany. Na koniec mała prośba, zasubskrybuj kanał i kliknij w łapkę w górę.